Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie na pewno dużo kontentu. Otworzymy sobie paczkę z gwarantowaną kartą TOTS Premier League. Teraz zaczynamy od jakichś 8 paczek, które powiedzmy są całkiem średnie. Wydaje mi się, że będziemy mogli jeszcze spróbować zrobić może jakąś pika z Hero, bo chyba dzisiaj jakiś nowy się pojawił, jakieś paczki 10 razy 83. To wszystko w dzisiejszym odcinku będzie. Na początku otwieram sobie paczuszki, żeby troszeczkę foderku przyfarmić. Na tą paczkę z Totsem oczywiście z Premier League, bo tam trzeba przypalić dwa składy chyba 8-4, 8-6, także troszeczkę tego foderku tam poleci, także sobie tutaj na spokojnie będę to otwierał. Jeżeli coś fajnego poleci, to wam to po prostu pokażę. O, De Ligt 86, na pewno mi się przyda do tego SBC. Okej, teraz zostały nam naprawdę dwie bardzo fajne paczki. Paczka dwóch piłkarzy ocenie 83+, po raz kolejny bez karty TOTS. Naprawdę tych paczek 2 razy 83 otworzyłem mnóstwo podczas TOTSów i wydaje mi się, że nawet jednej karty niebieskiej w tym nie trafiłem. Teraz zobaczmy, no bo już pięciu piłkarzy ocenie 83+, to jest naprawdę bardzo fajna gwarancja. Zobaczmy, no nie no, złota karta to będzie mane, no kurde, 86, może jakiś podwójny walkoucik chociaż? Niestety nie same 8 trójki, no tragedia, tragedia. No mamy tutaj naprawdę mnóstwo kontentu, mamy paczkę z gwarantowaną kartą TOTS Premier League, mamy 90+, Hero Pick, jest tutaj Fantasy, Golazo do wyboru. Mamy oczywiście jakieś player piczki 82, jakieś tutaj Major League, coś takiego. Gdzieś tutaj chyba jeszcze jest coś FX, czyli top 5 najlepszych lig 5 razy 3 razy 85. Ej, to wygląda całkiem spoko. Ja to sobie zrobię teraz. Trzeba przepalić tylko skład 85. Ej, to jest naprawdę duża szansa na trafienie jakiejś dobrej karty. No ja to muszę zrobić. Okej, także przed nami paczka FX 3 razy 85. Najlepsze ligi europejskie. Matko Boska, Keylor Navas. Bez karty to, no zobacz, może chociaż bez podwójnego walkoutu. Oj, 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 bez podwójnego walkoutu Keylor Navas, to są karty 3 razy 8, 5. Jezu, jaka tragedia. O mój Boże! Na jedną kartę TOTS Premier League trzeba przepalić skład 88 i 86. To jest naprawdę konkretne wymagania, no ale trudno, no to są tak naprawdę najlepsze karty do trafienia, także myślę, że jedną taką paczkę możemy sobie zrobić, bo dlaczego by nie. Okej, także Premier League TOTS Upgrade ukończone, przepaliłem, no to dwa składy, jest to całkiem drogie SBC tak na ogół, no. Naprawdę bardzo drogie, no można tutaj trafić naprawdę bardzo solidne karty, także myślę, że bez zbędnego przedłużania po prostu twórzmy paczkę z gwarantowaną kartą TOTS Premier League. Mamy Brazylię, środkowy obrońca, nie mam pojęcia, kto to będzie, to będzie Gabriel? O matko, to będzie Gabriel, 91 overalla, to jest chyba bardzo, bardzo słaby traf z tej paczki, tak mi się wydaje. No 50 tysięcy sobie taki Gabriel kosztuje, no na pewno nie będę nim grać, także totalnie się nie opłacało tego zrobić. Teraz zagramy sobie spotkanko w FUT Champions. W ogóle muszę zacząć grać w FUT Champions. Mamy jeszcze do zagrania oczywiście na to 2 dni, także oczywiście na spokojnie. Tak prezentuje się ekipa. Hansko już ulepszony, teraz sobie robię ewolucję Roberta Lewandowskiego, ale na tego Lewandowskiego przygotowałem jakby osobny odcinek, który najprawdopodobniej pojawi się w najbliższym czasie. Lecimy do pierwszego spotkania w dzisiejszym odcinku.
Jest to oczywiście FUT Champions podczas okresu TOTS Ultimate, także podejrzewam, że to tutaj na pewno będzie tryhardowe FUT Champions. A my w pierwszym meczu gramy na Ronaldo Nazario w wersji TOTY Icon 95, także no zobaczymy, czy nasz Hancko no powinien sobie z nim poradzić, tak szczerze. No Hancko to jest jeden z lepszych środkowych obrońców, także myślę, że z takim Nazario nie powinien mieć żadnego problemu, no właśnie tak jak w tym momencie czyści. Okej, Robert Lewandowski, wspaniałe wypuszczenie Marcusa Rashforda. Zobaczmy, Marcus Rashford, uderzmy stąd! No nie, no Petr Čech to obronił, ale to było tragiczne uderzenie Rashforda. Ja myślę, że on to jakoś fajnie tak podkręci, kurczę, a on to naprawdę mocno spaprał, no. W ogóle ostatnio dużo się dzieje w futbolu, możemy o tym chwileczkę porozmawiać. Real Madryt oczywiście wygrywa Ligę Mistrzów. No troszeczkę było mi smutno, bo jednak serduszkiem byłem za Borussią, no słupek. No i oczywiście nowy transfer, wydaje mi się, że <laughs> bardzo mocny transfer, jakiś najmocniejszy w ostatnich kilku lat. No Mbappe ostatecznie w Realu Madryt, no teoretycznie było to wiadome, ale tak jeszcze człowiek się łudził. No zobaczymy, co przyniesie następny sezon, ale no Madryt <laughs> będzie wyglądał naprawdę przepotężnie. Ojojoj, no co tutaj się stało? Dlaczego Hancko nie powalczył o tą piłkę z góry? No troszeczkę się na nim teraz muszę powiedzieć, że zawiodłem, chyba pierwszy raz w ogóle, odkąd mam go w zespole, ale on powinien tego Nazario tam wlecieć i tą piłkę po prostu wybić, no. Ja też w ogóle bardzo głupio gram w tym spotkaniu, no może dlatego, że nie jestem rozgrzany, nie wiem, muszę się po prostu skupić bardziej na tym meczu. Ale no gościu, jak on broni w ogóle, jakiś Schlotterbeck mi piłkę odbiera. Tragedia. Oj, dawaj Lewandowski, jesteś szybszy od Schlotterbecka, no ten Schlotterbeck jest jakiś posrany na tej obronie, no jak on to w ogóle tam gdzieś girę wsadził jeszcze, no między mojego Robercika, no. Zobaczmy, Robert Lewandowski, będzie wejście w pole karne, lewa noga jeszcze, Kylian, no i ten Petr Čech co zrobił, jaka w ogóle dziwna animacja to była. No kurczę, no. Oj, Messi, Messi do Mbappe, chyba nie było tutaj spalonego, tak mi się wydaje. Mbappe, taki lobik, <laughs> nie no, poprzeczka. Nie jest mi dane strzelenie bramki w tym spotkaniu. Mam wrażenie, że przeciwnik oddał chyba dwa strzały. Jeden był bramką, ja oddałem z 5 strzałów już takich naprawdę solidnych i żaden nie był golem, ależ Maldini teraz skasował tego Havertza chyba, oj, oj, oj. Oj, no Mendes, bardzo fajne podanie do Marcusa Rashforda. Tutaj nie było mowy o spalonym, może wrzutka na Messiego. No come on, to nie powinno tak wyglądać, Kylian Mbappe. No Petr Čech co broni w tym spotkaniu. Zobaczmy, Kylian Mbappe, wypuszczenie Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski jeszcze do Messiego, Messi do Gundogana, Gundogan do Rashforda. Przesunął się tym bramkarzem. Chciałem uderzyć po długim, zobaczymy, się przesunął. Chciałem uderzyć po krótkim i Rashford stwierdził, że on sobie strzeli w środek, centralnie w bramkarza. No także bardzo ciekawe.
Ależ rozklepany, proszę cię, Lewandowski, dobrze, mamy remis, 47 minuta, wracamy do gry, wracamy do spotkania, Robercik Lewandowski z fantastycznym wykończeniem, ale naprawdę ta akcja, no to było coś wspaniałego, no to jak rozklepałem tego gościa, to no dawno sobie tak nie poklepałem, nie? Oj, Robert Lewandowski podaje do Marcusa Rashforda. Nie wiem, co on chce osiągnąć tym wychodzeniem, tym bramkarzem, chyba mnie jakoś sprowokować do jakiegoś głupiego strzału, ale Robert Lewandowski, słupek, ale będzie rzut karny. Schlotterbeck z żółtą kartką i do jedenastki podejdzie oczywiście Robert Lewandowski. Lewy górny róg to nie powinno być do wybronienia. Pięknie, pięknie, pięknie. Wygrywamy w tym spotkaniu. No nie ukrywam, no należało mi się to prowadzenie, no totalnie dominuje tego przeciwnika. Oczywiście on ma swoje momenty, ale tych lepszych momentów ja mam więcej. Ej, no czemu to podanie tak w ogóle przechodzi? No Maldini stoi i się patrzy, no co za kasztan. Dobra, Kylian Mbappe, dawaj, jesteś 13 razy szybszy od Roberto Carlosa. Messi może uderzenie finezyjne, no głupia decyzja, no Petr Cech to na spokojnie obronił. No okej. Schlotterbeck pokonany, Bright również i Robert Lewandowski. No nie, no ta Bright, ja pierdzielę, obrona rywala w tym spotkaniu robi niesamowite rzeczy. Nie no, Kai Havertz wygrywa główkę z Maldinim. Ja naprawdę tego Maldiniego chyba muszę wymienić, bo no kurde, no takie błędy popełnione. Wydaje mi się, że te dwie bramki, no to przez Maldiniego żeśmy tutaj stracili w tym spotkaniu, no. Ależ bardzo, bardzo, ale to bardzo boli taka porażka. Jezu, mój rywal naprawdę nie zasługiwał na to, żeby wygrać ze mną. Głupie błędy w obronie Maldiniego, naprawdę ja nie chcę tylko narzekać. Ale no ten Maldini coś kurde ostatnio, coś jest z nim nie tak. Jeszcze sobie zobaczę oczywiście te dwie bramki, czy to na pewno było wina Maldiniego, zobaczmy. Tutaj podanie, które leci dosłownie 2 na godzinę. Maldini po prostu stał, no nic nie robił, on po prostu stał. Nie chciał tego odebrać, no i no, przegrywa główkę z Havertzem, no kurde. No od Maldiniego wymagam trochę więcej niż czegoś takiego, no zobaczymy. O, może będę testował tego Gabriela, może kupię jakiegoś innego środkowego obrońcę, a teraz tak na zakończenie zróbmy sobie jeszcze jakieś szybkie SBC. Może jakieś paczuszki z zadań fajne sobie odbiorę? Dobra, tak na zakończenie przygotowałem 7 paczek, są to oczywiście paczki średnie, ale paczki, które oczywiście mogą zaskoczyć, no trafienie karty TOTS w takich paczkach to jest po prostu naprawdę graniczy to z cudem. Jeszcze oczywiście podczas Totsów Ultimate, gdzie są tak naprawdę najlepsze możliwe totsy w paczkach. Oczywiście jest tam kilka foderków, ale w większości to są naprawdę drogie i grywalne karty. Na zakończenie dwie paczki, dwóch piłkarzy o cenie 83. O, jest karta TOTS w końcu, mamy Brazylię! Środkowy pomocnik ofensywny to będzie ta piłkarka Debinia chyba, o ile się nie mylę. Tak jest, także TOTS Ultimate trafiony karta 95. Ej, dobra, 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 na ławeczkę rezerwowych. Myślę, że naprawdę bardzo fajnie. 5 na 5, dobra. A ile ta karta kosztuje? 300 tysięcy.
Kosztuje pani Debinia, tylko obawiam się, że ona ma jakieś widełki popsute. Ale jest to karta naprawdę solidna i myślę, że na ławeczce rezerwowych ona będzie robiła robotę. Ten dribbling, to tempo, to wszystko naprawdę fajnie, wszystko współgra. No zaskoczyłem się, naprawdę, patrzę, 2 razy 83. Teraz kolejne, może dwa razy z rzędu, niestety nie, także takim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Przepraszam, że odcinek jest taki krótki, ale obecnie nie mam za zbytnio czasu, żeby grać w FIFA. Także dziękuję wam za obejrzenie, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Czyli tak, możecie zostawić łapkę w górę, napisać jakiś miły komentarz. Słyszymy się najprawdopodobniej jutro. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.